Hej, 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 witajcie na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni, moi kochani. Zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania, czyli karty dnia na dzień 23 kwiecień 2021 rok. Standardowo, moi drodzy, wybieram z kart Tarota. Dzisiaj jest to talia Roberta Lichodziejewskiego oraz dopowiadam sobie z kart wyroczni, kart przesłań, które tak zawsze podkreślają, słuchajcie, podkreślają, domawiają, bardziej pokazują nam perspektywę tego, co nas może czekać, albo jaką drogą powinniśmy właśnie wtedy kroczyć i jak to bardziej podkreślić. Ale sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień 23 kwiecień 2021 rok. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich kart. Pokażcie, pokażcie. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi rezonują. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Szukam, czy tutaj, ale nie mam dobrze. Nie mam tego takiego mojego stojaczka, gdzieś odłożyłam, ale nieważne, nie będę szła. Ok, słuchajcie, jest to dzień pod znakiem rycerza kielichów, czyli będzie to dzień, w którym macie pełną energię i idziecie, słuchajcie, kroczycie na tym swoim białym rumaku, który Was prowadzi do szczęścia, trzymacie wysoko swój kielich i idziecie. Dzień pełen energii, dzień dobrego samopoczucia, dzień fantastycznego nastroju. Być może niektórzy z Was otrzymają jakieś emocjonalne wsparcie, przychodzi też poprawa pewnych relacji w tym dniu, tak? Mamy dzień z sytuacjami, które będą wymagały zaangażowania, ale to zaangażowanie pozwoli Wam zrealizować trudy pewnych zadań i zdobyć to, co naprawdę chcecie. W pracy karta mówi o poprawie sytuacji finansowej, o poprawie realizacji tych planów zawodowych, słuchajcie, o otrzymywaniu pewnych propozycji i tym ruchu do przodu, takim prawdziwym, kroczącym po to, co się chce. W uczuciach karta mówi o oderwaniu się od spraw rzeczywistych, o odmianie tych spraw, odmianie samego siebie za sprawą uczucia, tak? Być może idzie rozwój, rozwój, ale on idzie w bardzo dobrym kierunku, idzie spełnienie, idzie zadowolenie, wkraczacie w tą miłość. Być może nawet niektórzy będą mieli takie fantazje miłosne na temat tej swojej miłości, będziecie śmiało otwierać się na tą miłość. A radą jest, moi kochani, byście orientowali się w tym, co czujecie gdzieś najgłębiej w siebie, czujecie tą motywację, byście po prostu z tego korzystali, byście orientowali się, że macie tą orientację, że macie śmiałość, że macie zdobywanie i macie to szczęście, po które po prostu chcecie iść, tak? Jest to dzień, tak jak powiedziałam, by nawiązywać też te pewne kontakty, by mieć tą energię, by spełniać samego siebie, by spełniać to, co się chce. Skupiajcie się nad tym, kontrolujcie, słuchajcie, te sprawy emocjonalne, weźcie je w swoje ręce. Nadszedł ten czas, moi drodzy, na podjęcie działań i decyzji odnośnie waszego związku, waszych relacji, waszego zdobywania szczęścia i waszego zdobywania, słuchajcie, swojego szczęścia, no, drugi raz powiem, swojego szczęścia, ale w sensie i finansowym, i tak naprawdę zawodowym, i w miłości, ponieważ jeżeli wszystkie trzy rzeczy spełnicie, będziecie się czuli fenomenalnie, tak? Wtedy jeszcze więcej dobroci do Was przyjdzie. I zobaczymy, moi kochani, co chcą dopowiedzieć karty wyroczni na dzień 23 kwiecień 2021 rok. Ok, odkładam i już Wam pokazuję. Słuchajcie, są to rozdroża. Jest to dzień, w którym będziecie podejmować właśnie te decyzje, właśnie ruszycie w tą podróż, tak? Idziecie po swoje przeznaczenie, słuchajcie, wybieracie drogę, wybieracie świadomie, idziecie albo w prawo, albo w lewą, albo w te drzwi, albo właśnie w te, ale jest to dzień, kiedy chcecie to zrobić. Ruszacie na tym swoim rumaku, idziecie po to szczęście, wybieracie, dokonujecie decyzji, którą należy podjąć. Należy obrać ten kierunek swojej drogi, tak? Uciekacie do swojego szczęścia, macie te alternatywy w tym dniu, połączycie się ze swoim dobrobytem, słuchajcie, ruszacie w tą podróż i to przeznaczenie, które jest Wam pisane, dobieracie się do tego przeznaczenia, idziecie do tego przeznaczenia, ruszacie tam, gdzie chcecie, po prostu idziecie po swoje szczęście, bo rycerz kielichów właśnie o tym mówi, o pełnej energii, samopoczuciu, dobrym nastroju, poprawie relacji, ruchu do przodu, osiąganie swojego szczęścia i wybieraniu konkretnego celu, konkretnej decyzji, konkretnej drogi. Życzę Wam, moi drodzy, byście właśnie w tym dniu świadomie podeszli do tego i byście szli po to, co jest Wam pisane. Życzę Wam po prostu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.